Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj sprawdzimy grę Falconer. Słuchajcie, to latamy sokołem. Sprawdzimy, czy gra potrzebuje połączenia z internetem. Jeden z widzów napisał posta pod moim komentarzem odnośnie online na fanpage'u na Facebooku. Już wam przeczytam, panowie. No i mówię, sprawdzę sobie to. Poniżej pokazuję, że gra na Xbox Series X spokojnie się zainstalowała, mając konsolę w trybie offline. Film stworzył Łukasz z grupy Xbox Polska, Stare Wilki. Problem weryfikacji dotyczy tylko gier cross-genowych z Xbox One X. No i tutaj wchodzę w link. Film trwa 3 minuty 17 sekund i zauważyłem, że gościu, że ziomek już wcześniej też grał w tą grę, bo jak wszedł w tą grę, to miał kontynuuj. Tak więc zobaczymy, jestem bardzo ciekawy. Chciałbym, żeby to była prawda, a nie pomyłka. Tak więc zobaczymy. Jeden tutaj też chyba jeden z moich widzów napisał: wychodzi na to, że wszystko jest po staremu. Maniak testował chyba tylko na grach od Ubisoftu, więc może Ubisoft narzuca połączenie z serwerem, a nie Microsoft. Tak czy siak, dzięki za materiał dla niedowiarków. Tak więc zaraz, kochani, to sprawdzimy. Ja też jestem troszkę niedowiarek, tak więc sobie sprawdzimy, bo chciałbym się też upewnić. Mam identyczną tą grę, bardzo proszę. Zaraz wejdziemy sobie, włączymy konsolę. Zacznijmy od włączenia konsoli, zaraz to sprawdzimy. Ja sprawdzałem nie tylko grach na Ubisoftu, zresztą jak już mówiłem, ale też patrzyłem inne randomowe gierki. Dobrze, ja sobie tutaj też włączę reca i wchodzimy. Tak samo tutaj ja wam nie będę nic przycinał, nic, po prostu zobaczycie. Teraz mam grę w online, ale patrzcie, patrzcie. Wchodzimy w ustawienia, wchodzimy w ustawienia sieci, przejdź do trybu offline. Przechodzę, ja jeszcze tej gry nie instalowałem, wszystko jest po prostu na żywca. Upewniam się, że w swoim Xboxie też nie mam żadnej gry. Mam Watch Dogs Legion. Włączamy.
Grę. Identyczna gra jak u ziomka w filmiku. Zobaczymy. Zobaczymy, czy to nie jest zwykła pomyłka. Jest w trybie offline. Tak było. Wkładamy płytę do napędu. U ziomka pokazuje, że to jest 3 giga instalacji. Elegancko. Trwa instalowanie, koledzy. Koledzy, kochani, trwa instalowanie płyty. Jeszcze można podczas instalacji upewnić się ustawienie sieci. Przejdź do trybu online, czyli mamy offline. Tak jest. Gra wcześniej nie była wkładana, nie grałem w nią, tak więc jeżeli się sprawdzi, no to będę... To jest plus, tak? To jest wtedy plus. Wejdźmy, zobaczmy. No 2 giga 53, no to szybko pójdzie, mimo to, że przez Wi-Fi pójdzie, więc sprawdzimy grę, czy rzeczywiście nie wymaga połączenia z internetem. Byłbym bardzo zadowolony, bo no jest to sygnał, że no nie wszystko może wymagać połączenia. W przypadku Xbox One X dużo osób mi to narzuca, że też było wymagane połączenie z internetem. Kochani, nie było wymagane połączenie z internetem, jeżeli chcieliśmy pobrać upgrade graficzny do Xbox One X. Mogliśmy odpalić grę bez problemu. Wystarczyło wejść, wyłączyć tryb online i wtedy gra ruszała bez łaty. I tak, no i tak to wyglądało. Tak więc my już tutaj, ten film rzeczywiście też tak krótko może trwać, bo instalacja idzie dosyć szybko, więc zobaczymy. Zobaczymy, kochani, instaluję tą samą grę co ziomek, Falconer, sokołem sobie latamy, fajna, przyjemna gierka. Osobiście w nią nie grałem, ale miło mi się oglądało, gameplay przyjemny był, tak? Więc zaraz wszystko sprawdzimy. No i co? No i chwila prawdy, tak naprawdę gra jest zainstalowana. Wejdziemy sobie do gier. Wersja 1.0.05. Odinstaluj wszystko. Dobrze. Wchodzę w takim razie, czy gra nie wymaga połączenia z internetem. Zobaczymy.
Już długo myśli, ale zobaczymy, co z tego będzie. Czasem tak potrafi myśleć, myśleć, po czym wyjdzie do głównego menu. Tutaj też jest napisane Xbox Series X, Xbox One na pudełeczku, że jest Smart Delivery, HDR10, Single Player. Optymizacja dla Xbox Series X. Zaraz zobaczymy. Cały czas mamy grę offline. Długo, długo już myśli. Nalepeczki są w zestawie do gierki. Też to graberem uchwycę. 4 minuty. Już leci. I zobaczymy, kochani. Zobaczymy. Ja już nie będę się tu wypowiadał, czy to jest dobre, czy to jest złe. Ja już o tym zrobiłem odcinek. Zapraszam do tego odcinka. Link do tego ziomka filmu wrzucę w opisie pod tym filmem. No i co? No chciałoby się połączyć, ale coś nie idzie, no. No właśnie. Zobaczymy, co na to zaraz Xbox odpowie. Ja tymczasem schowam sobie Watch Dogsy, żeby tutaj się nie kurzyły. No co jest, kochana płyto? No dawaj, dawaj. To też jest gra cross-genowa, bo działa jak i na Xbox One, jak i na Xbox Series X, tak więc no teoretycznie może to być kwestia, bo może Xbox wykrywa wszystkie gry we wstecznej kompatybilności, czyli z Xbox One działają jak najbardziej, ale Xbox Series X widzi to jako wsteczną kompatybilność i wtedy próbuje połączyć się z internetem podczas zweryfikowania tego. Nie wiem czemu nie mogę zagrać, nie mogę nic teraz zrobić. Zamuliło się na tym obrazie, tak jak widzicie, no nic tutaj, rzut ekranu oczywiście, że się nie powiódł. Włączymy sobie w takim razie Gearsy i później się przyłączymy z powrotem w tą grę. No, no. A tu co znowu? Wywaliło mnie do głównego menu. Jeszcze raz włączam Gearsy 5. Musi zamknąć tą grę lub musimy zamknąć. Dobrze.
Dobra. W takim razie ja uruchomię ponownie jeszcze raz konsolę. Nie wiem, może coś się tam mu nie spodobało, może nie wiem. Uruchom ponownie, tak jest. Jeszcze raz wejdziemy w grę bezpośrednio, zobaczymy, czy pójdzie. No czasem też tak potrafi Xbox niestety zaszaleć w negatywny sposób. Przez całą ósmą generację robili ten dashboard, żeby był w końcu funkcjonalny. No i jeszcze trochę mu brakuje, powiem wam szczerze. Jeszcze trochę mu brakuje. Tutaj to jest naprawdę. Pojawiło się nam logo. Logujemy się. Logujemy się. Cześć Tom. Hello, how are you? Dobra, nas interesuje ta gra, tak? Falconer. Dobra, włączyliśmy. Mamy konsolę cały czas offline. No i proszę bardzo, gra nam działa. Rzeczywiście. Rzeczywiście, ziomki, mieliście rację. Ale dalej nie jest mi jasno powiedziane, jakie gry wymagają połączenia z internetem, jakie nie. Konsola nie wymusza do każdej gry w takim razie połączenia z internetem, co dla mnie jest bardzo dużym plusem. I co mogę powiedzieć? Cieszę się niezmiernie, że nie wszystkie produkcje wymagają połączenia z internetem. Odpalałem Assassina, słuchajcie, odpalałem Watch Dogsy. Każda gra niestety wyskakiwał mi komunikat, że dalej gra wymaga zainstalowania online. Zresztą co widzieliście na oficjalnym kanale Maniak Gaming, uchwyciłem to. I słuchajcie, włączyłem drugą grę, włączyłem trzecią grę i było to samo. No, jak widzicie, u mnie jest wszystko od nowa, jest rozpocznij. Tak więc ja myślałem, że może u ziomka jest, że wcześniej już to jakoś grał i tak dalej, odinstalował, zainstalował, może jakieś coś w pamięci się mu zostało, ale nie, u mnie tak samo, słuchajcie, w trybie offline gra Falconer poszedł bez problemu. No oprócz tamtego małego resetu konsoli, no to gra działa, gra działa. Jestem naprawdę, no testowałem to, tak jak mówię, no nie będę się powtarzał. Fajnie, cieszę się, że to po prostu nie jest zależne od też, nie wiem jak to powiedzieć, no czy to jest, od czego to może być zależne, tak? Będziemy testować cały czas, zobaczymy, jak Cyberpunk będzie wymagał, zobaczymy, jak inne gry Tym bardziej, jeżeli ta gra nie wymaga połączenia z internetem, to jest dla mnie bardzo dobry, dobry plus, bo zacznę znowu szukać, patrzeć, znowu będę drążył temat, patrzył i spróbuję dojść, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, bo ta gra też jest cross-genowa, chodzi na Xbox Series X, jak i na Xbox One. No tutaj sobie wybieram postać, nie wiem, czy będziemy chcieli w to zagrać, czy nie, ale dobra, no żaden z tych ziomków nie jest ciekawy, ale niech będzie. Sokołem sobie polatamy. Nie mój styl graficzny, ale spoko, no zagramy sobie, fajnie. Widzicie, ale już
Fly that warbird. Start off with a slow dive.
gry już, słuchajcie, te same, odpalone Watch Dogs oraz Assassin i jakieś inne randomy, no na Xbox One X działają bez problemu, prawda? Dlatego te moje było ta uwaga. W Xbox One X gry działały bez problemu, bez żadnego połączenia z internetem, a tutaj wymagało. Nie wiem, o co chodzi, ale graficzka jest przyjemna, mało szczegółowa gra, mało detali, no ale to taka szata graficzna tej gry. Spoko, no ja nie jestem fanatykiem takich gier, ale widzę, że przyjemna, fajna gierka, można polatać. Nawet nie wiem, czy tu się strzela. Napiszcie w komentarzach. Tak jak dopiero ją odpaliłem, zakupiłem, zobaczyłem, że o, trafiła mi się w ręce ta gra, no i rzeczywiście nie wymaga połączenia z internetem, czyli na to wychodzi na ten moment, co mogę powiedzieć, nie każda gra wymaga połączenia z internetem. Pytanie, czy ta gra ma upgrade graficzny w ogóle, jeżeli takowy ma, czy chodzi na takiej samej grafice jak na Xbox One X. No tutaj trzeba by zrobić testy, ale najważniejsze, co miałem sprawdzić, to gra nie wymaga połączenia z internetem. Super, superancko, fajnie, że to nie była żadna ściema, fajnie, że to jest prawda. Jestem niewierny Tomasz, sprawdziłem, potwierdziłem, rzeczywiście tak jest, fajnie, teraz tylko trzeba sprawdzać, o co chodzi tak naprawdę, które gry wymagają połączenia z internetem, które nie. No i dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest? Czy to Ubisoft na nas rzeczywiście wymusza? Czy to jest w ogóle coś powiązane z Ubisoftem? No nic. Będziemy tylko patrzeć, sprawdzać i będziemy testować. No to nam zostało, tak? Nam graczom. Tak więc spoko. Jednocześnie jest to też moje sprostowanie. Rzeczywiście nie każda gra wymaga połączenia z internetem, co na dowód zrobiłem ten filmik. Fajnie. Ja no uspokojony jestem bardziej i I tyle, i tyle. No fajnie, fajnie. Ciężko mi jest zebrać myśli, no bo naprawdę wszystko pokazywało to, że niestety konsola wymaga tego połączenia z internetem, jednak wymaga połączenia z internetem przy pierwszej konfiguracji, przy każdej sztywnym sformatowaniu konsoli i od nowa postawieniu wszystkiego, wtedy wymagane jest połączenie z internetem, jak i przy pierwszym uruchomieniu oczywiście. Ale widać, że nie każda gra wymaga połączenia z internetem na dzień dzisiejszy. I zobaczymy, jak to będzie dalej w przyszłości. Tak więc super, grę sprawdzałem właśnie, Falconer, super. Tak więc dzięki za tą informację. Jak widzicie, jak tylko mogę, trafi mi się coś w ręce, sprawdzę, upewnię się po prostu, żeby też przekazać tą informację dalej do większego grona ludzi, żeby wiedziała, jaka jest sytuacja po prostu z tym online, offline, czyli na dzień dzisiejszy nie wszystkie gry wymagają tego połączenia. Jest to częściowe wymagane w tych grach, no w tych, których trzeba, nie wiem, czy to zależne jest od łatki, ale jeżeli mieliśmy łatkę na przykład w Watch Dogsie, to na Xbox One X odpalałem grę bez żadnego problemu, bez połączenia z internetem. Tutaj po uruchomieniu wymagane jest połączenie z internetem, jak i w Assassinie, jak i w Watch Dogsach. I to nie jest zależne, słuchajcie, czy... No tak, no. No nic, będę testował. Super, cieszę się niezmiernie. I tyle. Burza idzie, więc kończymy. Dobrego, spokojnego weekendu Wam życzę, kochani. Cześć!